I oficjalnie otwieram zgromadzenie zatytułowane Przestańcie nas zabijać. I dziś będzie trochę inaczej, bo nie będziemy śpiewać, nie będziemy tańczyć. Dzisiaj za to symbolicznie mamy ze sobą świeczki, jak widzicie, Feliksa, Amelię, które potem odłożymy pewnie pod pomnikiem, do czego was też zachęcam. Nie będziemy śpiewać, nie będziemy się bawić, nie będziemy tańczyć, bo kolejna tragiczna rzecz się zdarzyła w Polsce. Przez homofobię postanowiła popełnić samobójstwo jedna z osób LGBT+. Tym razem to jest Zuza. Zuza, która odebrała sobie życie przez to, że z ust polityków partii rządzącej wylewa się non-stop homofobia, przez to, że z mediów narodowych doświadczamy propagandy antyludzkiej. Natomiast myślę, że to jest też dobry czas, w którym pragnę podziękować. Pragnę podziękować moim przyjaciołom i przyjaciółkom ze Stowarzyszenia Stan Równości Manify Bydgoskiej. Pragnę podziękować wam, że jesteśmy tutaj wszyscy i wszystkie razem. Pragnę też podziękować wreszcie organizacjom pozarządowym, naszym sojuszniczym. Karolu, cześć, widzę ciebie. Miło, jak zwykle. Tworzymy dobrze zgraną wspólnotę i jestem przekonany, że się nie damy. Jestem przekonany, że się nie damy, ale trudno nie odnieść się do ostatnich wydarzeń politycznych, które mają miejsce w Polsce. Przez ostatnie kilka tygodni oglądaliśmy taki kabaret tworzenia nowego rządu. I chyba przynajmniej część z nas miała nadzieję, że to będzie pewna refleksja rządzących odnośnie praw człowieka. Okazało się, że to nie żadna refleksja, tylko przepychanki trójki panów, których symbolem jest to, że niebawem na ministra edukacji i nauki zostanie powołany pan Czarnek. I nie będę cytował go, bo jego słowa i poglądy antyczłowiecze wszyscy i wszystkie dobrze znamy. Natomiast chcę powiedzieć, że to połączenie tych dwóch resortów, czyli MEN-u i połączenie Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, dużo pokazuje, co PiS ma zamiar zrobić z Umysłami młodych ludzi. Już nie będzie warsztatów antydyskryminacyjnych, już nie będzie edukacji seksualnej w szkołach, już nie będzie też studiów genderowych i dobrze wiemy, że z tym było kiepsko. Natomiast czasami się odbywały. Kolejne rzeczy to chociażby fakt, że mamy tylko jedną kobietę w rządzie. Kolejna rzecz to także antypracowniczy Gowin jako nomen omen minister pracy. I to pokazuje, że po raz kolejny będą chcieli uderzać w osoby LGBT+, w kobiety i w osoby, które mieszkają w Polsce, ale niekoniecznie tutaj się urodziły. Jednocześnie będą dalej próbowali zawłaszczać te instytucje, których jeszcze do końca nie mają, takie jak szkoły, uczelnie, sądy, media czy inne te, które decydują. Ale moim marzeniem i to, w co gorąco wierzę, to i nawet jestem o tym przekonany, że już za 3 lata dzięki naszej ciężkiej pracy, dzięki naszym małym wspólnotom, ale niezwykle ważnym, które tworzymy, wybierzemy sobie nowy rząd, taki rząd, który nie będzie szukał sobie wrogów, a będzie to rząd, który będzie rozwiązywał realne ludzkie problemy. Tego sobie i nam kończąc życzę. Tak jak wspominałem, dzisiaj może bez wielkich okrzyków, bez muzyki, natomiast potrzeba nam pewnej przestrzeni i ludzkich historii, ludzkich doświadczeń. Dlatego też bardzo was proszę, kochani, i zapraszam. Mikrofon jest otwarty. Będzie nam, mówię nam, bo reprezentuję Stowarzyszenie Stan Równości, bardzo miło, jeżeli będziecie chcieli się podzielić z nami swoimi odczuciami.
Wszystkich w tym ważnym i poważnym bardzo i smutnym dniu. Jesteśmy wstrząśnięci tymi tragediami młodych ludzi, starszych, którzy popełniają, odchodzą z tego świata tylko dlatego, że są inni i napotykają na tyle problemów, nienawiści ze strony otoczenia, szczutych przez polityków. Ja tu z Piotrem się całkowicie zgadzam, że za 3 lata będzie inaczej, będzie piękniej i wierzę w to bardzo głęboko i Komitet Obrony Demokracji Bydgoszcz będzie zawsze z was wspierał. To na to możecie liczyć zawsze, w każdej sytuacji i tu chciałbym zadeklarować, że tu macie wielkiego sojusznika w postaci tych członków naszego stowarzyszenia, sympatyków i tą deklarację z dużą przyjemnością i składam dzisiaj w tak ważnym dla was dniu. Dziękuję.
Myślę, że wszystkim jest nam bardzo przykro ze względu na tragedie, które się działy ostatnio w Polsce.
I w tym czasie widzę, jak ważna jest solidarność. Musimy trzymać się razem, musimy razem walczyć, wychodzić na ulicę i nie dać się zastraszyć. Jedno z najczęściej wykrzykiwanych haseł: solidarność naszą bronią. Musimy być solidarni. I wiem, że tak jak tu stoimy, każdy z nas ma inny pomysł na to, jak walczyć o tą równość. I ja proszę was wszystkich o jedno, nie dajmy się podzielić. Nieważne, co się stanie, musimy być razem. Nawet kiedy my myślimy, niektórzy uważają, że powinniśmy bardziej radykalnie działać, niektórzy, że bardziej delikatnie. To nie znaczy, że ci, co uważają, że bardziej delikatnie, nie są ludźmi, albo że to cholerni symetryści. Tak samo ci, którzy chcą bardziej radykalnie, to nie znaczy, że oni chcą szkody dla LGBT. Ja proszę was wszystkich, zaakceptujmy siebie i nie dajmy się rozłamać jako LGBT, bo teraz musimy razem się trzymać, żeby nie dać Czarnkowi zabić kolejnych dzieci. Dziękuję.
Przyszłam tutaj tak naprawdę nigdy nie wiedząc, w jakiej większość z was była kiedykolwiek sytuacji. Nigdy nie musiałam wstydzić się trzymania za rękę osoby, której kocham. I chcę, żebyście wiedzieli, że w ludziach w heteronormatywnych związkach także macie wsparcie. My też tu jesteśmy. Jesteśmy uprzywilejowani i jesteśmy po to, żebyście wy mogli żyć z godnością, na którą zasługujecie. Na którą wszyscy zasługujemy, bo wszyscy jesteśmy ludźmi. Chcę, żebyście czuli to, że macie wsparcie nie tylko w ludziach LGBT w ścisłym sensie. Macie też sojuszników w ludziach, którzy nigdy nie pojmą tego strasznego cierpienia, które was spotyka. Ale my tu jesteśmy i my też zawsze będziemy iść z wami.
Was serdecznie wszystkich. No, smutny dzień i smutny okres nastał. Już od paru lat mamy taką władzę w państwie, że osoby, które są inne, odmienne i się dobrze z tym czują, czują się niestety prześladowane, nie czują się tak, jak powinny osoby, które mają prawo pełne, bo konstytucja nawet im to zapewnia. A w tym kraju równość, demokracja, tolerancja od paru lat jest niestety w odwrocie i rząd, który powinien o tą demokrację, tolerancję i równość dbać, niestety robi wszystko, żeby takie osoby marginalizować. Tutaj jesteście pod flagą tęczową, ale takie działania anty jakimś społecznościom mają miejsce od paru lat, między innymi wobec osób o odmiennej orientacji seksualnej, o odmiennej religii, o odmiennym kolorze skóry.
I nawoływanie, tak w cudzysłowie, gdzieś tam w drugim planie przez rządzących albo osoby związane z rządem do tego, aby takie osoby marginalizować, jest na co dzień. Oczywiście prezydent, czy premier, czy jakiś minister może mówić, że to nieprawda, ale wszyscy to widzicie i wiemy, że tak jest. Nie chcemy takiego państwa i chcemy, żeby każdy mógł się zachowywać i kochać tak, jak chce. To, że ja idę z kobietą za rękę, to mi nikt nie wytyka tego, że ja epatuję swoją orientacją seksualną, ale kiedy wy idziecie za rękę, to już wam mówią, że tak nie powinniście robić, że tej miłości nie powinniście pokazywać. Mi wolno jako heteroseksualnemu, ale wam nie. I to nie jest równość. A wyszedłem tu dlatego, że jestem jednym z przedstawicieli, którzy właściwie w tym budynku tworzą prawo. Jestem radnym Bydgoszczy i chcę, żeby całe państwo i Bydgoszcz była tolerancyjna, równa dla wszystkich i żeby każdy mógł prezentować takie poglądy, jakie chce. Wiadomo, że zgodnie z prawem, ale wy nikomu krzywdy nie robicie. Chcecie własnych praw, chcecie żyć godnie, chcecie żyć w tolerancji, tolerujecie innych i ja chcę, żeby takie osoby, które tolerują was, było takich osób jak najwięcej. Przykro mi jest, że ministrem edukacji zostanie taka osoba, która mówi o tym, że wy to jesteście gorsi ludzie, że kobieta powinna siedzieć w kuchni i rodzić dzieci, bo takie jest odwieczne prawo kobiety, jedyne, które ma. A mężczyzna jest od tego, żeby zarabiał. A mi jest obojętnie, czy ten mężczyzna przebiera dziecko, czy odprowadza to dziecko do przedszkola, a kobieta lepiej zarabia od tego mężczyzny. Jeżeli oni sobie tak ustalili, że tak się czują dobrze, to niech się tak czują. I trzymajcie się razem, walczcie o siebie, o swoje prawa. Jestem z wami.
Nami, które zabiła homofobia, które zabiła transfobia, inne formy przemocy, inne formy dyskryminacji. Jeżeli macie, słuchajcie, kochani, ochotę podzielić się ze mną, z wszystkimi osobami zebranymi.